Często rozmawiamy o tym, jak to działa, że spełniają się nasze marzenia, życzenia i że można żyć w tunelu spełnienia. I właśnie, czy chcesz żyć w tunelu spełnienia, czyli kiedy odbierasz prezenty tylko dlatego, że działasz zgodnie ze swoimi talentami, wartościami, podążasz za swoim marzeniem, czy po prostu idziesz przeciwko wszystkiemu, bo postawiłeś sobie cel i do niego pchasz, tak? I tracisz wszystko po drodze, ale ty musisz osiągnąć ten cel! Już jesteś zły, już nie masz sił, już nie masz zdrowia, już nie masz miłości, energii, radości, ale cel, bo ja nigdy się nie poddaję. Więc ja od dłuższego czasu żyję w tunelu spełnienia, czyli w takim prowadzeniu. I jedna z historii niesamowitych, gdzie no jak właśnie ludzie mówią niemożliwe, a jest napisane, że wszystko jest możliwe w Biblii, tak? Ja nie tylko w to wierzę, to wiem. Miałam taką historię, że kiedy chcieliśmy z Pawłem przeprowadzić się, pojechać z Polski gdzieś w przygodę, w podróż, wypisaliśmy sobie Kanadę, Stany Zjednoczone, Szwajcarię, Australię na kartce. No i potem tak, Kanada za zimno, Stany no za niebezpiecznie, nie, Australia daleko, ale fajnie, Szwajcaria rewelacja, ale nie ma oceanu, a ja kocham ocean. I kocham też Szwajcarię całym sercem, bo tam spędziłam kiedyś parę miesięcy swojego życia i po prostu uwielbiam ten kraj. I pamiętam, jak siedziałam na kanapie i mówię do Pawła, wiesz co, skarb, ale ja tak bym chciała Szwajcarię z oceanem. I on mi mówi, no ale wiesz, takiego kraju nie ma. No ja tak się uśmiechnęłam i myślę, no okej, no. I minęło ileś miesięcy, czy tam pół roku i Paweł dostaje telefon z Nowej Zelandii, że zapraszają go na rozmowę rekrutacyjną, do której nigdy nie aplikował. Ja już w tym momencie czułam, że to jest coś dziwnego, że to jest typowo palec boski, bo Bóg kocha zaskakiwać <laughs> po prostu, no ma fajne poczucie humoru. Okazało się, że firma, do której aplikował, miała siedzibę w Australii, ale akurat potrzebowali kogoś w Nowej Zelandii, a my w ogóle o tym kraju zapomnieliśmy, że on istnieje, tak? Jak wiele ludzi, bo w wielu biurach podróży nawet są mapy, gdzie Nowej Zelandii w ogóle nie ma, więc to jest, <laughs> tak, to jest fascynujące. I pamiętam, że kiedy już no, decydował, czy zaczynać z nimi rozmowy, czy nie, ja usiadłam zadzwonił do mnie i powiedział, słuchaj, weź sobie komputer i sprawdź w ogóle Auckland, Nowa Zelandia, czy tobie się podoba w ogóle, czy to jest fajne, czy ja mam się starać o to. Ja usiadłam na kanapie, był piękny, to był marzec 2013 chyba, już minęło dużo, dużo czasu od tego zdarzenia ze Szwajcarią i myślami. Otworzyłam komputer, wpisałam w Google Auckland, Nowa Zelandia, wyświetla mi się pierwsze zdjęcie, ocean, mnóstwo jachtów, widok główny, taki najbardziej popularny Auckland, to jest przepiękne miasto i w tym momencie słyszę w swoim umyśle, to jest twoja Szwajcaria z oceanem.
I ja w tym momencie wiedziałam, że cokolwiek by Paweł nie zrobił, że on tą pracę dostanie. Że w sensie, że to jest nasze, że to jest nasza droga. I wyobraźcie sobie, że Nowa Zelandia ma najwięcej podobieństwa ze Szwajcarią. Pomiędzy innymi krajami na świecie to są dwa najbardziej podobne kraje. Względem ilości jachtów na mieszkańca, względem sposobu życia, względem ilości owiec i krów. <laughs> I po prostu cała Nowa Zelandia jest ogromnie podobna do Szwajcarii. Sposobem właśnie bezpieczeństwem, sposobem życia, bliskości z naturą. Tylko z tą różnicą, że ma ocean. Nie tylko ma ocean, bo Pan Bóg mówi, że jak będziesz mnie kochać, czy kochać, jak będziesz mnie, On nie ma warunków. On po prostu mówi, słuchaj, ja mam dla ciebie plan. I jak będziesz iść z tym planem, to tak jak jest napisane, to czego twoje oko nie widziało, to czego twoje ucho nie słyszało, to czego nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, to ci dam. I ludzie myślą, no to jak umrę, to będą takie banany, złote ulice, <laughs> czy tam nie wiem jeszcze co. Więc nie trzeba umierać, żeby tego doświadczyć, to jest pierwsze. I tak, to czego doświadczyłam w Nowej Zelandii, ani moje oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ale ani nie byłam w stanie tego sobie wyobrazić. Nie byłam w stanie wyobrazić sobie tego, że można jechać ulicą, gdzie masz lądu, czyli ziemi, nie wiem, na 500 metrów, tak? I po jednej stronie masz Cichy Ocean, a po drugiej Morze Tasmańskie. I masz zupełnie inny kolor wody, masz zupełnie różne muszelki. I gdybym mogła sobie wyobrazić tatusia, który wie, że jego córka najbardziej na świecie kocha morze i ocean, to chyba lepiej wymyśleć się nie dało. Żeby zrobić tej córce, takiej małej mrówce, która tam karaska się po tej ziemi, taką wielką przyjemność. I teraz wyobraź sobie, że on tak kocha mnie, to jak on kocha ciebie, tak samo. I wszystkie marzenia, ja nawet nie mogłabym tego wymarzyć, bo moja świadomość nie była świadoma, że takie coś istnieje. I to jest dokładnie to, czego twoje oko nie widziało, to czego nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, to istnieje i będzie odpowiedzią na twoje marzenie, ale nie jesteś w stanie nawet tego zaplanować, bo jak możesz zaplanować coś, o czym nawet nie wiesz? Ale on wie wszystko. I kiedy mówisz, okej, no dobrze, no to nie prowadź mnie, nieś mnie, po prostu bierz mnie tam, gdzie chcesz, to się dzieją takie rzeczy. Takich rzeczy mam w swoim życiu milion i każdego dnia się zaskakuję i ten głos jest non-stop. Nawet dzisiaj, przypadek z dzisiaj rano, wyjechałam z Moną z domu i założyłam, nie sprawdziłam, jaka jest temperatura na zewnątrz, założyłam jej kurtkę taką, taki płaszczyk gumowy, bo te dni ostatnio były ciepłe.
I dzisiaj pani przychodzi do nas sprzątać i zostawiam jej klucz w pewnym miejscu. No i tam, gdzie zostawiam klucz, nikogo nie ma, więc nie mogłam go zostawić. No normalny człowiek, normalny, zacząłby się irytować, stresować, bo już się zaczynam spóźniać. No ja mówię, okej, Panie Boże, o co chodzi? No, coś mi chcesz powiedzieć. Stoję 5 minut, 10 minut, tego kogoś nie ma. Poszłam do Mony, do samochodu po Monę, mówię, chodź kochanie, no bo nie chcę, żeby siedziała sama, mimo tego, że ją widzę. Ona wychodzi ze mną i zaczyna marznąć. Okropnie marznąć. Bo tak bym ją zawiozła samochodem do przedszkola, sama bym też nie wiedziała, jaka jest temperatura, bym wróciła, poszłaby na spacer i pewnie by się przeziębiła. A ja po prostu zaczynam, słyszę, masz szansę zmienić dziecku kurtkę. Więc ja mówię, okej. <laughs> Biorę ją za rączkę, idziemy do domu, zmieniamy kurtkę, wracamy. Już przyszedł pan, u którego zostawił klucz i w tym momencie też czuję, że po prostu tam, nie wiem, aniołowie, nie wiem, wszyscy uuu, <laughs> jesteśmy w kontakcie.
Domyśliła się.
Domyśliła się. I wiecie, co jest niesamowite, że im dłużej w tym żyjesz, to to wsparcie jest na każdym kroku. I ono dotyczy kurtki dziecka, decyzji życia, wszystkiego, bo nie ma dla naszego Stwórcy rzeczy dużych i małych. Nie ma. One są dla nas duże i małe. Dla Niego nie ma znaczenia. Wszystko, co może nam dać radość, On zrobi. On będzie o to dbał. Wręcz On nie musi tego robić. On to tak zaprojektował, żeby nasze życie było idealne. Tylko my musimy pozwolić dać się ponieść. Starczy, bo ja mogę o tym... <laughs> Ale jak wam się podobało, to na ten temat, właśnie powiem 2 miesiące później, na ten temat piszę książkę, moją książkę My Life with Mr.
2 miesiące później.
Good, w której właśnie opowiadam takiego rodzaju historię od momentu, kiedy wziął mnie za rękę, jak wziął, jak to się zadziało, do dnia w 2015 roku, czy de facto cała historia niesamowitego prowadzenia, miłości, prezentów, porozumiewanie się z tym, który jest w moim życiu, jest w twoim życiu. I jeżeli chcesz tą książkę mieć, w ogóle dajcie znać, czy was coś takiego interesuje, czy warto ją skończyć, bo powiem szczerze, że ja działam tak, że jak wiem, że ktoś czeka na coś, to szybko to dowożę, ale jak wiem, że nikt nie czeka, to będę ją pisać jeszcze 5 lat. Więc napisz, czy chcesz ją mieć i jeżeli chcesz, to gdzieś tutaj jest formularz. Możesz się zapisać na listę osób, którzy jako pierwsi otrzymają powiadomienie, że poszło do druku i symbolicznie dostaną też lepszą cenę na tą książkę. Także już 80% jest napisane, już nawet mamy okładkę i mamy niesamowitego malarza, który tą okładkę narysuje. To jest też historia nie z tej ziemi. Nagram innym razem, <laughs> następnym razem. Ale daj mi znać, jeżeli chcesz, zapisz się na listę i po prostu żyj swoim życiem z najcudowniejszym, najlepszym Panem Good. Ściskam, pa pa.